Wszystkiego najlepszego, Rośni. Co? Co się stało? Rośni znaczy światło, a jednak zgasła. Nie ma sensu, żeby się świeciła. Zgasić wszystko. Rośni. Jednak... Jednak pamiętasz, jak mam na imię. Dzisiaj moja córka wraca do domu pijana jak rikszarz. Mówisz do mnie? Jeśli odzywasz się do mnie tylko gdy przychodzę pijana, mogę codziennie wracać w tym stanie. Codziennie. Czyli znowu te same żale, e, że nie mam dla ciebie czasu. Czy ty w ogóle rozumiesz? Przez to twoje niedojrzałe i niegodne zachowanie wiele dziś straciłam. Wujku Bablu, czy... Czy wiesz, że w szafie mam mnóstwo prezentów? Rzeczy, które Didi wręcza mi na każde urodziny. Są na pewno wiele warte. Możesz je zwrócić do sklepów. To zapłacę wam za szkody. Możemy to tak załatwić. Będziemy kwita. Dlaczego nie idziecie spać? Wujku, musisz być zmęczony. W końcu tak nadskakujesz Didi. Rośni już nie świeci. Koniec przyjęcia. Moje urodziny już się skończyły. Która godzina? Za piętnaście minut będzie po nich. Chcę się położyć, zanim do tego dojdzie. Wiecie dlaczego? Bo tylko w snach spotykam się z matką.
Przytula mnie wtedy z miłością. Dlatego to dla mnie ważne. Rozumiecie? To dobranoc. Jesteś rozhisteryzowaną idiotką. Gdybym była taka jak ty, ta rodzina żebrałaby dziś na ulicach. Twoje drobnomieszczańskie emocje i pretensje to żale ludzi, którzy najpierw poświęcają swoje życie dla innych, a później narzekają na swój los. A to twoje zachowanie, kochana, twoja arogancja wynika tylko z tego, że ci na nią pozwalam. Ludzie tolerują twoje zachowanie tylko dlatego, że jesteś moją córką. Twój styl życia, ubrania, zegarki, torby, buty, samochody. Skąd to wszystko masz? To ja ci to wszystko kupuję. Za te same pieniądze, o które zrobiłaś dziś taką scenę. Didi? Nie. Ja tego nie chcę. Nie chcę tego. Niczego nie chcę. Na urodziny potrzebuję... Potrzebuję tylko ciebie, Didi. Chcę odrobiny twojej miłości. I odrobiny twojego czasu. Ofiaruj mi je, Didi. Obiecuję, że odpłacę ci za to. Proszę, zrób, odejdź ode mnie, śmierdzisz alkoholem. Porozmawiaj ze mną. Rośnij, proszę, zostaw mnie. Co takiego mogłabym ci zaproponować? Rośnij, proszę. Odpłacę ci za to. Rośnij, puść moją rękę. Jaki układ mogę ci zaproponować? Układ, żebyś... Rośnij, proszę. Niewychowane dziewuszysko.
Wracajcie do siebie. Nic. Nic mi nie jest, babciu. Wiem, kochanie. Dobrze wiem, że mnie nie oszukasz. Nie upijamy się, oblewając ubranie alkoholem. Kochanie, wiem, że nic nie piłaś. Widziałaś? Dzisiaj... Dzisiaj... Dzisiaj to nie Didi mnie uderzyła. Zrobiła to moja matka. To jednak nic takiego, przynajmniej mnie dotknęła. No to koniec urodzin. Boże, tylko cud może zbliżyć matkę z córką. Ześlij kogoś, kto na zawsze je pogodzi.